Dzień dobry, kochani. Czy Wasza skóra dłoni jest równie potrzebująca jak moja? Ilość środków dezynfekujących, które aktualnie używam, powodują, że moja skóra jest sucha, popękana, odwodniona i w związku z tym bardzo boli. Dziś zaproponuję Wam trzyetapowy zabieg, który zapewnia natychmiastowe nawilżenie, które utrzymuje się nawet po umyciu dłoni. Teraz nałożyłam ochronny krem zmiękczający, który intensywnie wcieram w moją skórę. Ten krem pomaga w utrzymaniu naturalnej bariery ochronnej, dzięki czemu cenne nawilżenie nie zostanie utracone. Bezzapachowy, a jego formuła nawilża i chroni skórę, przygotowując ją na czekające je luksusowe doznanie niczym w prawdziwym spa. Drugim krokiem jest peeling wygładzający z masłem shea. Delikatnie, ale bardzo efektywnie złuszcza i usuwa suchy, martwy naskórek. Dziś zobaczycie, jak to już po jednej aplikacji moja skóra będzie wyglądała na dużo zdrowszą, nawilżoną, wygładzoną i rozświetloną. Dzięki zawartości masła shea, które jest stosowane od wieków i pełne właściwości nawilżających i zmiękczających skórę, kojących oraz uelastyczniających, peeling natychmiast wygładza i odżywia moją skórę. Masujemy około, może nawet trochę ponad jedną minutę, po czym spłukujemy ciepłą wodą bez dodatku detergentów. No i nadszedł czas na krok trzeci. Odżywczy krem do rąk z masłem shea. Słuchajcie, ja nie znam innego produktu, który tak koiłby moją skórę, a przy tym nawilżał ją na bardzo długi czas. Dzięki zawartości unikalnej mieszanki naturalnych składników ten krem jest jak satynowe spa dla moich dłoni. Kochani, spójrzcie na tą różnicę po 3-minutowym zabiegu. Ten wspaniały zestaw Satynowe dłonie polecam i kobietom, i mężczyznom, wszystkim osobom, które cierpią na przesuszoną, suchą, odwodnioną skórę dłoni. Na pewno pomoże. Macie gwarancję satysfakcji.